Elo widzowie, zostawcie łapę w górę, suba z dzwoneczkiem i, i macie ten.
Hejo.
I będziemy robić, osiem miesięcy temu była przechadzka jeden i przechadzka dwa, teraz będzie przechadzka trzy. Będzie jeszcze bardziej kozacka, tylko nie ma mojego kamerzysty, bo jest chory. Chora, bo kamerzystki, bo jest chora. Mojej koleżanki nie ma, bo ona gdzieś pojechała. Mojego kolegi też nie ma, bo gdzieś pojechał, tylko jest ja i moja siostra, więc robimy przechadzkę trzy bez nich.
Myślę, że...
Trochę smutno, ale wiecie, jak to bywa.
E, I moja koleżanka inna o imieniu... Mogę powiedzieć?
No.
E, I moja koleżanka o imieniu Lena też nie będzie, bo lekcję odrabia, a ja już odrobiłam.
No, więc
Ja nie idę na plecach chyba.
idziemy, ja idę na P G R. Nie wiem, co będziemy robić. Nudno trochę.
A później nagramy kolejny filmik, ale chcecie go o szesnastej.
Widzicie, że trochę nudno. Nie wiem, jak to bywa. Nie ma co robić.
Tam jest nie ma co robić.
Nie wiem, co robić.
Nie mamy konsoli, bo się zepsuła.
Mamy, ale ona...
Xbox się zepsuł, nie?
No co, nie... Jak macie pomysł, co robić, to weźcie, dajcie komentarz.
No, na przykład bo coś zabawić się na dworze albo w domu.
No. Ym, ja jeszcze wam wstawię filmik z Minecrafta, tylko że na nim nie będzie głosu, o to chodzi, wiecie?
No. Może być głos.
Nie może, nie, nie da się.
Mo...
Nie będzie na nim głosu, będziemy grać w Minecraft, tylko że na nim głosu nie będzie.
Jak to nie?
Jak coś, to będziemy pisać na czacie, elo widzowie, takie rzeczy, co nie?
Jak się czas robić? Live'a.
No. Dobra, to nara.